A przepraszam pana, <clears throat> zrobiłby mi pan w poniedziałek światło, bo coś tam się stało. No. Czasu to ja mam całe życie, moi drodzy. Sprzęt porozkładany. No i się bawimy. Pani po prostu gdzieś szarpnęła mocniej, może jakimiś zakupami, może jakimś koszyczkiem. Wytargała kable, jak to panie zawsze delikatnie wszystko robią, w co też bardzo mocno wierzą. Wytargała te kable, no i mówi, kurde, jakby tam pan popatrzał, bo coś nie działa. Tam nawet nie trzeba było logiki odpalać, bo ten kabel wisiał z boku. Ale zrobimy. Pomożemy sąsiadom. Jak najbardziej. Skąd to wszystko, moi drodzy? Skąd to się bierze wszystko? Waldas, umiesz, ty umiesz, ty się znasz na tych rowerach, ty umiesz te rowery reperować. Moi drodzy, ja się tego nauczyłem. Waldas, ty tam pianina, ty wiesz, o co chodzi, no. Moi drodzy, ja się tego nauczyłem. Mnie nikt nie nauczył <clears throat> ciąć drzewo, no może ciąć, coś tam podpatrzałem. <clears throat> Nie wiem, ile miałem lat, jak ojciec wyjechał. Po czterdziestu paru latach teraz wrócił z powrotem, czy czterdziestu. Ja za łebka nie wiem, ile miałem, naście lat, czy dziesięć lat, czy... Od tego czasu robiłem wszystko przy domu. Mieliśmy tylko mamę i trzy siostry. I nigdy bym nie miał do niego zarzutów żadnych za to, co się stało, bo dzięki tej sytuacji, która się stała, ja na dzień dzisiejszy potrafię sobie przy domu zrobić wszystko. Dlatego wam mówię, żadne, nikt mi nie będzie gadał, że coś, kto komuś tam kazał się czegoś na pamięć uczyć, daje mu coś w życiu takiego, czego on potrzebuje. Moi drodzy, praktyka, życie czyni mistrza. Zanim będziesz mistrzem, no to musisz w danej dziedzinie troszeczkę pogłówkować, tak? Moi drodzy, ja co bym nie zaczął? Ja zacząłem pracę nad sylwetką swoją. Ja się wszystkiego uczyłem na swoich błędach. Ja nauczyłem się fotografii, wszystkiego się nauczyłem na swoich błędach. Kupiłem niepotrzebny obiektyw za... No właśnie. Później trzeba było coś z tym obiektywem zrobić. Kupiłem drona, za chwilę wyszedł nowszy. Trzeba było coś z tym dronem zrobić. Sprzedać, pokazać, sfotografować, co napisać, żeby to sprzedać, jak rozmawiać z klientem. Moi drodzy, ja się wszystkiego w życiu uczę sam. Ktoś mi tam coś podsuwa, gdzie później chce mnie zagarnąć, bo tak też się działo w międzyczasie. Każdy z nas ma te możliwości. Dlatego na dzień dzisiejszy ja różne rzeczy słyszałem.
Czy tam gdzieś w rodzinie o uszy się obiło, czy coś. Adam, może troszeczkę za mało czasu z Lindą, córeczką moją najukochańszą, która ma w piątek osiem latek. Z numerologii to jest moja cyfra, ósemka, nieskończoność to jest moja cyfra, duchowość, nieskończoność. Moi drodzy, ja powiedziałem jednego, to, że ta moja najpiękniejsza na świecie księżniczka ma tak jak teraz ma i ja jestem tu, ona jest tam i dzieje się jak się dzieje, wszystko jest na mamy głowie też. <clears throat> Dużo w życiu zrozumie i będzie w życiu starała się nie popełniać pewnych błędów. Ja jej to często tłumaczę. Będzie dobrym człowiekiem. Bo konsumpcjonizm na dzień dzisiejszy niszczy dzieci, ludzi, rodziny, wszystko niszczy, moi drodzy. Ja często coś słyszałem, po czym pytałem się jej sam, bo ona mnie nie okłamie. Ja pytałem się jej sam. Linduś, potrzebujesz ty to? Nie, ja nawet nie lubię, choć nawet o kota coś tam chodziło ostatnio. Nie, ja nawet nie lubię kot, ja lubię mojego pie-, ja lubię moje dwa pieski, ja nie chcę żadnego. No odpowiedź przyszła mi sama, ale ja się nie kłócę z nikim. Ja, broń Boże, ja mam jeszcze szacunek do swojej <clears throat> kobiety, że ona to ma wszystko na głowie i jest w stanie to wszystko uciągnąć. No bo ja siebie nie wyobrażam na przykład, żebym był sam przy dzieciach i, i nie robił tego, co robię na dzień dzisiejszy. No nie nadaję się po prostu do tego. <clears throat> Nie jestem takim człowiekiem i się przyznaję do tego bez winy. Ja, ja bez bicia nie muszę z nikim na ten temat rozmawiać. W sensie nie nadaję się do czegoś takiego. Kiedyś byłem inny, teraz też jestem inny. Po takim czasie bycia swobodnym człowiekiem, po takim czasie samej tej możliwości pomagania ludziom, moi drodzy, w formie jakichś tam terapeutycznych rozmów, w formie jakiejś... Ja się po prostu przestałem denerwować. Ja mam naprawdę lekkość do ludzi, akceptację problemów, które są gdzieś u nich w życiu i staram im się to przekazać w taki sposób, żeby z tym nie walczyli. I to jest piękne. I to do was przychodzi poprzez gdzieś tam wiedzę, którą w międzyczasie uzupełnia, uzupełniacie, poprzez... Dlatego ja uczyć, coś tam podpowiedzieć swojemu dziecku jak najbardziej, ale ja mu w życiu niczego nie będę kazać. Ja tej mojej księżniczce powiedziałem kiedyś jedno, ty się uczysz dla siebie, moja kochana. Nie dla taty, dla mamy. Ja twoich ocen tego nie muszę widzieć. To jest dla ciebie. I tyle. Ja nie jestem takim człowiekiem, że potrzebuję dwadzieścia cztery na, na dobę wszystko widzieć, wiedzieć i mi pasuje to, jak to jest. Jakby było inaczej, musiałbym coś zaakceptować, to bym zaakceptował.
Ale ja po prostu na dzień dzisiejszy pogodziłem się z tym, co jest. Nie walczę z tym, a chciałem. Nie walczę z tym, ja to zostawiłem tak, jak to jest. Bo ja wiem, że czas pokaże. Czas to jest wytyczna naszego życia. Ja wiem, że teraz jest jak jest, jest cudownie, jest mi wspaniale, jej tak samo, jej niczego do życia nie brakuje. Wiedzie im się bardzo dobrze. Dlatego ja na dzień dzisiejszy zaakceptowałem, co jest. <clears throat> I jak ta moja malutka księżniczka mi kiedyś powie, tata, ja chcę tam i tam, bo tak już często powiedziała, to ja jej pomogę w tym. Ja jej nigdy nie powiem nie, albo powiem, ty się zastanów, bo... Nie, moi drodzy. Straszenie, tak jak byliśmy mali, ja tego nie chcę praktykować dalej w swoim życiu, bo to jest największa głupota. Praktyka, życie uczy. A druga sprawa, w wieku nie wiem ilu, chyba dziesięciu lat nauczyłem się gotować, czy dziewięciu, nie, mama musiałaby to sama powiedzieć, bo już nie pamiętam. No. Kiedyś taka historia nawet była, gdzieś pojechała, było bardzo zimno i wiedziałem, że jej będzie zimno, jak wróci. I szykowałem jej kawy, bo wiedziałem, że ona strasznie lubi kawy i to też wiem, po kim ja to mam. I ta moja ukochana matula coś się spóźniała, chyba pociąg się spóźnił czy coś, a ja cały czas te kawy tylko zalewałem i no i nie chciałem jej pokazać, ile tych kaw zrobiłem, wszystkie szklanki z szafy powyciągałem. Nie pomyślałem, że no nie było telefonów, nikt wiadomości nie miał wysłać, a ja chciałem, żeby ona się tej kawy gorącej napiła, jak przyjedzie. I ja gdzieś je tam pod zlewem układałem, te szklanki pełne, żeby jej nie pokazać, ile ja tego zrobiłem. Aż dostała tą, jak przyjechała, chyba dostałem gorącą, bo już nie pamiętam. I takie historie, moi drodzy, uczą. Dlaczego ją mam w głowie do dzisiaj. A historii było różnych pełno. Ciężkich historii, takich jak sobie przypomnę, jak patrzyłem na mamę, co tam przeżywała w życiu, to była tragedia. Dla mnie do dnia dzisiejszego, ale ja to zaakceptowałem. Zrozumiałem po czasie jedną rzecz, że ja nie mogę nikomu gadać, jak ma żyć. To, co było między nimi gdzieś tam, rodzicami, to jest ich sprawa. To oni sobie to wszystko gdzieś tam w życiu poukładali. Ja w to nie miałem najmniejszego nawet. I dobrze. Różnie się to dzieje, później się ktoś na kimś tam wyżywa. Ja miałem inny plan, ale zaakceptowałem wszystko. <laughs> To jest piękne. Jestem mega z siebie zadowolony. Jestem mega inteligentnym i kreatywnym przez to człowiekiem. I, i życzę tego ka- każdemu z całego serca. Działam dalej, bo nie będzie świeciło.
Jak logika działa, to tu nie trzeba dziesięciu ludzi, żeby to naprawić. Wystarczy telefon z jednej strony i nie musicie nawet nikogo wołać. Wszystko jesteście w stanie, w stanie sami ogarnąć. Tak jak wam kiedyś powiedziałem, telefony to nie jest tylko pożeracz naszego czasu. Możemy na nim naprawdę zarobić pieniądze. Możemy z nim naprawdę zarobić pieniądze. Zobaczcie, nikogo nie trzeba wołać. Kręcę sobie przednim kółkiem, ustawiam kamerkę. W moim kierunku patrzę, czy działa. Działa. Skręcam. Do widzenia. Chcę wam coś powiedzieć, chcę się z czymś z wami podzielić, moi drodzy. Moi kochani oglądający i słuchacze. Nie każdy widzi. Słuchajcie jedną rzecz. Dziwne jest to, nie? Że świat ze mną współpracuje, jak ja współpracuję z nim. Posłuchajcie jednej bardzo ważnej rzeczy. Często jadąc samochodem przepuszczam ludzi. Jak gdzieś widzę, że się śpieszą, no różnie reagują na różne sytuacje życiowe, tu w ruchu ulicznym. I często ich przepuszczam, często gdzieś tam uśmiechnę się, ręką pomacham. I dziwne, nie, że jak ja się gdzieś śpieszę, tak jak teraz na przykład, i wyjeżdżam, skąd wyjeżdżam? Spod domu, jedzie pan, stoi i przepuszcza mnie. Uśmiecha się i macha mi ręką. Moi drodzy, co siejecie, to zbieracie. Prawa natury. Jak żyjecie, tak żyją z wami też inni. Amen. Jaka miła obsługa. Podjechałem tu na miejsce. Od wyboru do koloru. Potrzebuję akurat ten kolor, który jest na Vespie, bo chcę mieć coś w kolorze tej Vespy, co tam jest, jedna część. Żeby sobie to troszeczkę pomalować tam, przejechałem pół Lancotu. To jest takie moje oczko w głowie, ta Vespa teraz. I ona musi być dopieszczona na ostatni guzik. Jest dopiero co dotarta. Była cały czas garażowana. Cały czas w suchym. Żadnej wilgoci, nic, dlatego chcę, żeby wyglądała cały czas jak oryginał. I ta część nie może być czarna, musi być pod kolor. I tak mi się uwidziało i się dzisiaj uczę robić podkład, szlifować, coś tam nakładać nowe. Także znowu coś nowego w życiu się dzieje. A to nie jest tak do końca, moi drodzy. Jak będziecie w życiu postępować, jacy w życiu będziecie, tak was też będą traktować. Kaweczkę dostałem. Może nie włoska, ale też się da pić. Ciepła.
Żyjcie jak najlepiej. Wtedy to życie będzie smakowało idealnie. No i komplet, żeby sobie takie troszeczkę pomalować. Dobra, jeszcze sobie olej nowy kupiłem. Tam był wymieniany, ale sobie wolę samemu jeszcze zmienić. Moi drodzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć sprzętów na jeden taki malutki element. No dobra, to się jeszcze może kiedyś do czegoś przyda. Pięć, pięć sprzętów. Stówka. Plus jeszcze ten olej. Witamy w Niemczech. Herzlich willkommen. W Polsce to by mi za te pieniądze pewnie jeden fajny element w samochodzie zrobili. Chodzi mi o pomalowanie, nie? Jak oczko w głowie, zobaczcie jakie czyściuteńkie. Olejek stary spuszczony, nowy wlany. Część zdemontowana. Sobie powolutku grzebie. Kurde, żebym miał więcej czasu, to bym tu ludziom ogarniał też i te skutery, i te wszystkie rolki. Wiecie, co jest najfajniejsze w tym, co mi się podoba? Zobaczcie to. Jest tak jak w samochodzie, specjalnie taki na zimę pokrowiec gumowy, żeby butami tego nie brudzić. <laughs> Ktoś, kto go kiedyś kupił i wiedział, że go będzie ściągnie z pierwszej ręki. Pierwszy właściciel. Ktoś i przejechał nim tylko ponad trzy tysiące kilometrów. Ktoś, kto go kupił, wiedział, że ktoś upierdliwy go chyba później kupił, chyba już to wiedział, że będzie patrzał na rysy. A i tak go jeszcze sobie fajnie spoleruje.